Hej, z jakiej jesteś klasy i jak minęły ci otrzęsiny?
Jestem z klasy Makai i otrzęsiny minęły mi bardzo dobrze. Otrząsała nas klasa Shanti, która przygotowała Czarnobyl i tam wykonywaliśmy zadania takie jak na przykład przechodziliśmy przez tunel, piliśmy jakiś sok czy coś i jeszcze odpowiadaliśmy na pytania.
Okej, czyli będziesz dobrze na pewno wspominać ten dzień.
Tak, na pewno.
Rozmawiam z Adą z klasy Epicentrum. Jak wyglądała prezentacja twojej klasy?
Prezentacja mojej klasy wyglądała tak, że trzy osoby były przebrane na czerwono, a reszta klasy na czarno. Wtedy, kiedy zaczęła się kręcić reszta klasy, nagle nasz urbanik zaczął wołać osoby, które były przebrane akurat w tym dniu na czerwono i zaczęły stawać w kręgu. I wtedy osoby zgadły nazwę.
Zofia Badowska, RaszFilm. Przeprowadzę dzisiaj wywiad z...
Michałem Filantem z Reakcji Łańcuchowej, klasa siódma.
Kto cię otrząsał i jaki był temat tych otrzęsin?
Otrząsała mnie klasa Droga Mleczna i temat tych otrzęsin były to seriale.
Okej. Co się tam działo i jak to wyglądało?
Było podzielone to na, prawdopodobnie były 4 sekcje, na których były różne tematy filmów. Na przykład Barbie, Rick and Morty, Stranger Things i już nie pamiętam, ale było naprawdę bardzo fajnie.
Okej, i podobało ci się, jakie masz po tym wrażenia?
Byłem bardzo zadowolony, bardzo mi się podobało i było bardzo ciekawie, więc...
Jesteśmy mamami szóstoklasistów. Ja jestem z klasy Ad Astra.
U mnie No Limits, klasa pana Tomka Guta.
Właśnie były otrzęsiny i było bardzo trudno zgadnąć nazwy, bo dzieci i nauczyciele włożyli bardzo dużo wysiłku, żeby utrudnić nam, rodzicom, zgadnięcie tych nazw.
Nazwy były nieoczywiste, takie abstrakcyjne, co tym bardziej utrudniało, także brawa dla dzieci za trudne zadanie dla rodziców.
I brawa dla nauczycieli za przygotowanie i muszę tu dodać improwizatornie.
Cześć, jestem teraz z Heleną Simonowicz z klasy Genesis. Powiedz, jak wyglądało twoje przygotowanie do otrzęsin?
Więc najpierw przygotowaliśmy w domu planety. Następnie na ósmą przyszliśmy, żeby przygotowywać salę. Najpierw przykleiliśmy folię na ścianę, a później inne dekoracje. Przynieśliśmy także z sobą różne jedzenie.
Okej. Czy otrzęsiny wyglądały tak, jak to sobie wyobrażałaś?
Mniej więcej wyglądały tak, jak sobie wyobrażałam. Chociaż było parę wpadek. Na przykład na samym początku nie mogliśmy odkręcić konfetti. Dopiero po 3 próbach udało nam się je odkręcić. Później kolega wbiegł w koleżankę i się sam wywalił.
Hey, yeah, no, yeah, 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 yeah. You better lose yourself in the music, the moment you go and you never let it go. Only got one shot, do not miss a chance to blow. 'Cause opportunity comes once in a lifetime. You better lose yourself in the music, the moment you go and you never let it go. Only got one shot, do not miss a chance to blow. 'Cause opportunity comes once in a lifetime. You better, yeah, take it.